Welcome to Schindhelm 365. Insights, outlooks, current perspectives from the world of business law.
Szanowni Państwo, nazywam się Wojciech Kubisztal i w dzisiejszym odcinku Piątki na Piątek chciałbym przedstawić aspekty związane z karą porządkową w kontekście konsultacji z zakładową organizacją związkową, która reprezentuje interesy ukaranego pracownika. Podstawą do nałożenia kary porządkowej jest oczywiście Kodeks pracy i przepisy przewidują trzy kary porządkowe. Pierwsza to jest kara upomnienia, kara nagany oraz kara porządkowa. Karę porządkową upomnienia nagany pracodawca może nałożyć na pracownika, który nie potwierdza swojej obecności w pracy, nie przestrzega ustalonego porządku w pracy, nie przestrzega przepisów BHP, przepisów PPOŻ, a także nie usprawiedliwia swojej nieobecności w pracy. Kara porządkowa dotyczy gatunkowo cięższego rodzaju naruszeń przez pracownika, takich jak spożywanie alkoholu w pracy, czy w ogóle stawienie się do pracy po spożyciu alkoholu. Dotyczy to samo środków, które działają podobnie do alkoholu. W praktyce mogą pojawić się problemy związane z etapem konsultacji z zakładową organizacją związkową i takie trzy problemy, które miały miejsce w praktyce, chciałbym teraz przedstawić. Chodzi o sytuację, gdy u pracodawcy nie działa zakładowa organizacja związkowa, czy wtedy pracodawca powinien konsultować nałożenie kary porządkowej z przedstawicielem pracowników, czyli radą zakładową. Nie. Tutaj pracodawca nie ma takiego obowiązku. Rada zakładowa nie ma takich uprawnień, które mają tylko zakładowe organizacje związkowe. Kolejnym aspektem, który może stwarza problemy w praktyce, to jest, kiedy należałoby konsultować z zakładową organizacją nałożenie kary na pracownika. Czy na etapie przygotowywania pisma do pracownika, czy dopiero już po tym, jak pracownik otrzymał pismo zawiadamiające go o nałożeniu kary.
Właściwym momentem będzie otrzymanie sprzeciwu od pracownika. Tutaj ruch musi wykonać pracownik, czyli właśnie składając ten sprzeciw. Dopiero wówczas pracodawca jest związany przez przepisy do zasięgnięcia stanowiska zakładowej organizacji. Ma na to 14 dni. I kiedy pracodawca powinien zwrócić się o to do zakładowej organizacji? Nie ma jednego terminu, dlatego zalecane jest, żeby zrobił to jak najszybciej. Bo po 14 dniach sprzeciw, który pracownik złożył, będzie automatycznie uznany za uwzględnienie tego sprzeciwu przez pracodawcę. Kolejnym aspektem, który może stwarzać problemy w praktyce, jest problem, w którym pracodawca przed zwróceniem się do zakładowej organizacji o zajęcie stanowiska informuje już pracownika, że jego sprzeciw został uwzględniony. Z uwagi na to, że jest to decyzja pozytywna dla pracownika, to można domniemywać, że odstąpienie od konsultacji z zakładową organizacją nie stanowi tutaj rażącego naruszenia uprawnień zakładowej organizacji związkowej przy nakładaniu kar. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień na kolejny odcinek Piątki na Piątek.
Thank you for your attention. Should you have any further questions on today's topic, our experts will be happy to provide you with further information. You can find our contact details on our website schindhelm.com.